Dzień dobry Państwu. Kolejny nasz mini wykład z serii Tomizm w czasie zarazy dotyczy prawa, Tomaszowej koncepcji prawa, tak prawa naturalnego, jak i prawa stanowionego. Omówię w nim pokrótce trzy zagadnienia. Samo pojęcie prawa i problemy z tym związane, następnie koncepcję prawa naturalnego i koncepcję prawa stanowionego, które Tomasz nazywa prawem pozytywnym albo prawem ludzkim. Proszę Państwa, jeśli chodzi o prawo naturalne, to trzeba zauważyć, że święty Tomasz nie jest ani twórcą pojęcia prawa naturalnego, ani nawet jego chrześcijańskiej interpretacji, ale właściwie dzisiaj zasadniczo tylko on jest przywoływany jako twórca koncepcji prawa naturalnego i właściwie do dziś, jeśli ktoś powołuje się na to prawo naturalne, albo jeśli ktoś krytykuje prawo naturalne, co się częściej nawet zdarza, to odwołuje się do ujęcia świętego Tomasza. W związku z tym no, jest to ujęcie, które warto poznać i które jest zresztą godne przypomnienia w tym aspekcie. Proszę Państwa, samo więc pojęcie prawa. Otóż Tomasz za pewną tradycją używa dwóch określeń wiążących się z prawem, mianowicie lex i jus. Lex wyprowadza od słowa ligatio, wiązanie. Natomiast jus wiąże ze słowem justitia, sprawiedliwość. Proszę Państwa, nie ma zgody wśród interpretatorów, jak należy to przetłumaczyć i pomysły są tu bardzo różne. Wydaje się jednak, gdy się bardziej wczytamy w to, co mówi święty Tomasz, zarówno na temat lex, jak i jus, że najbardziej zgodnie z dzisiejszymi naszymi rozumieniami tych terminów, najbardziej zgodnie tłumaczy to ojciec Wojciech Bednarski, który po prostu lex tłumaczy jako prawo i termin ten niewątpliwie u świętego Tomasza bardzo odpowiada temu, co dzisiaj nazywamy prawem. Natomiast termin jus ojciec Bednarski proponuje tłumaczyć jako uprawnienie.
I wobec tego sprawiedliwość, justitia, dotyczy uprawnień, jest o uprawnieniach. Usprawiedliwia to tekst świętego Tomasza, który mówi, że uprawnienie, jus, jest przedmiotem sprawiedliwości, justitia. Oczywiście te terminy nie są wprost przekładane, ponieważ w języku polskim zarówno prawo, jak i sprawiedliwość, jak i uprawnienie mają ten sam źródłosłów, to samo słowo wyjściowe, prawo. Po łacinie, tak jak powiedziałem, są te dwa różne słowa, lex i just. W tym wykładzie będziemy stosować nazewnictwo zaproponowane przez ojca Bednarskiego, czyli przypominam, lex rozumiemy jako prawo, natomiast jus tłumaczymy jako uprawnienie, które jest przedmiotem sprawiedliwości. Bo sprawiedliwość dla świętego Tomasza to jest chęć oddania każdemu, co mu się należy. I ta definicja wskazuje na dwa aspekty. Na ową chęć, czyli pewną moją postawę. Ta postawa to jest postawa woli, oddania każdemu, co mu się należy. I drugi aspekt, to, co się komu należy. Musimy wiedzieć, co się komuś od nas należy. I to jest właśnie owo uprawnienie. I warunkiem sprawiedliwości jest prawidłowy sąd na temat tych uprawnień, czyli pewien komponent intelektualny tutaj, bo sądzenie należy do intelektu, czy ściślej mówiąc do rozumu. Prawo naturalne. Prawo naturalne i koncepcja tego prawa w tekstach świętego Tomasza jest wbudowana w całą filozoficzną wizję Boga, człowieka, świata. Być może dlatego właśnie ta koncepcja jest tak powszechna, ponieważ jest komplementarna czy kompatybilna z całym systemem filozofii, także teologii świętego Tomasza. Jakie tezy, jakie punkty wyjścia legły u podstaw tej tomaszowej koncepcji prawa naturalnego? To, co właściwie jest charakterystyczne dla filozofii świętego Tomasza, a więc przede wszystkim realizm. Realizm pewien ontologiczny czy metafizyczny, czyli przekonanie o obiektywnym istnieniu świata, czyli bytów jednostkowych i przekonanie o możliwości intelektualnego czy poznawczego szerzej ich ujęcia, co nazywa się realizmem poznawczym. Kolejnym punktem wyjścia jest pluralizm. Pluralizm, czyli przekonanie o istnienie wielu bytów, które zbudowane są z różnych ontycznych elementów. Jeśli tak, to pomiędzy bytami zachodzą relacje przyczynowości. Byty są uprzyczynowane i to wieloaspektowo. Ten jakiś jeden byt ma różne przyczyny. I przyczyną pierwszą, najważniejszą, zapoczątkowującą taki byt jest samoistny akt istnienia, który sprawia istnienie każdego bytu. Ten samoistny akt istnienia to jest po prostu Bóg. Oczywiście byt jednostkowy, taki jak człowiek, ma jeszcze szereg innych przyczyn, no chociażby rodzice, warunki klimatyczne i tak dalej. W każdym razie to są te fundamenty Tomaszowej koncepcji prawa naturalnego. I teraz Tomasz mówi tak, że tego prawa naturalnego musimy poszukiwać w akcie stworzenia. Otóż akt stworzenia polega na powołaniu esse, czy stworzeniu pochodnego aktu istnienia oraz na umieszczeniu go w pewnym porządku, w pewnym ordo. Ten porządek jest nakierowany na pewien cel, jest pewną, można powiedzieć, celowością, a celowość jest cechą prawa. W związku z tym, z punktu widzenia tego drugiego aspektu stwarzania, czyli ordo, porządku, możemy mówić o pewnym prawie. Tomasz nazywa to prawem wiecznym, czyli porządek ustanowiony przez Boga mocą aktu stwarzania, czyli po prostu porządek całej rzeczywistości. Jeśli spojrzymy na ten porządek z punktu widzenia celu, możemy powiedzieć, że jest to pewne prawo. Jakie prawo? No takie prawo jak Bóg. Wieczne, niezmienne, trwające. Prawo wieczne, czyli porządek realnie istniejącej rzeczywistości.
Byty rozumne, istoty rozumne, takie jak na przykład ludzie, mogą ten porządek odczytać. Mogą go przynajmniej w jakimś aspekcie zrozumieć czy ująć intelektualnie. To intelektualne ujęcie przez istotę rozumną prawa wiecznego jest prawem naturalnym. Dlaczego naturalnym? No bo w jaki sposób istota rozumna może ująć coś z porządku wszechświata, coś z prawa wiecznego? Ano w taki sposób, że bada naturę bytów, które dostępne są jego poznaniu. I na podstawie tych badań może odkryć, czy dzięki tym badaniom może odkryć jakiś ten pierwotny, podstawowy, wieczny porządek. I to jest właśnie prawo naturalne. Wobec tego Tomasz zwraca uwagę na dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest taka, że prawo naturalne ma cechy prawa wiecznego, czyli jest niezmienne, trwałe, konieczne. A zarazem może być błędnie odczytane przez człowieka. Możemy w czymś tam się pomylić, możemy czegoś dokładnie nie zbadać. Dlatego święty Tomasz w swojej koncepcji prawa naturalnego opiera je na prawie wiecznym, na prawie ustanowionym przez Boga, czy po prostu na Bogu. Dzisiaj jest trochę inna sytuacja, mianowicie filozofowie, także polscy filozofowie, którzy się koncepcją prawa naturalnego zajmowali, no, wymienię ich nazwiska, mamy trzech wybitnych polskich tomistów, którzy zajmowali się zagadnieniem prawa u świętego Tomasza, przede wszystkim prawa naturalnego. To są Czesław Martyniak, wymieniam chronologicznie, Mieczysław Albert Krąpiec i Mieczysław Gogacz. Wszyscy oni, poza może Martyniakiem, który no, ściśle referował teksty świętego Tomasza, ale Krąpiec i Gogacz prawo naturalne wyprowadzają od pojęcia natury, mniej korzystając tutaj z tego boskiego uzasadnienia prawa naturalnego. Dlaczego? I dlaczego jest taka różnica w stosunku do świętego Tomasza? Bardzo prosto. W czasach świętego Tomasza Bóg był czymś obiektywnym. Bóg był czymś, jego istnienie było czymś absolutnie pewnym dla ludzi. W związku z tym Usytuowanie, uczynienie Boga fundamentem prawa naturalnego dawało temu prawu w przekonaniu ludzi moc, fundament, uzasadnienie, niepodważalność. Proszę Państwa, w naszych pokantowskich czasach Bóg jest tylko hipotezą. Żyjemy w czasie, gdy właściwie przyjmowanie istnienia Boga jest subiektywną sprawą każdego człowieka. W związku z tym, jeśli chcielibyśmy uzasadnić prawo naturalne i ono miałoby powszechnie obowiązywać, a nie tylko być subiektywnym przekonaniem osób wierzących, no to trzeba inaczej je uzasadnić. W związku z tym tomiści nie korzystają z tego ostatecznego uzasadnienia świętego Tomasza, zwracają się wyłącznie ku naturze, co jest zgodne oczywiście z tekstami i myślą i intencją świętego Tomasza, ale zatrzymują się na tej naturze i w niej ukazują umocowanie, pewną niezmienność i powszechną obowiązywalność prawa naturalnego. Proszę Państwa, święty Tomasz, przechodząc do bardziej szczegółowego uzasadnienia prawa naturalnego, a także do pewnych badań zakresu tego prawa, także korzysta wyłącznie z pojęcia natury. Proponuję przeczytanie kilku jego tekstów. Najpierw owo uzasadnienie prawa naturalnego. Święty Tomasz pisze tak. Ponieważ dobro jest celem, a zło jest jego przeciwieństwem, dlatego wszystko to, ku czemu człowiek ma naturalną skłonność, rozum w naturalny sposób pojmuje jako dobro i w następstwie uważa, że należy czynnie ku temu dążyć, a przeciwieństwo tego uznaje za zło i każe go unikać. Odpowiednio zatem do porządku naturalnych skłonności istnieje porządek przykazań prawa naturalnego. Proszę Państwa, widzimy wyraźnie tutaj związek z synderezą, z prasumieniem. I oczywiście Tomasz tutaj do tego w sposób oczywisty nawiązuje. Pierwsza sprawa, ochrona życia. Tomasz pisze o tym tak. Znajduje się bowiem w człowieku przede wszystkim skłonność do dobra zgodnego z naturą, która jest wspólna wszystkim substancjom, ze względu na to, że każda substancja dąży w naturalny sposób do zachowania swojego istnienia.
I zgodnie z tą skłonnością należy do prawa naturalnego to, co służy ochronie życia człowieka, a oddala to, co jest mu przeciwne. No tutaj oczywiście jest to ewidentne. Tomasz uważa życie za podstawową wartość człowieka tu na ziemi. I oczywiście nie jest to wartość całkowicie absolutna, ale w każdym razie zabójstwo jest podstawowym naruszeniem tego prawa i oczywiście wprawdzie Tomasz widzi pewne wyjątki, na przykład obrona jest takim wyjątkiem, jednak tę ochronę życia człowieka uważa za coś absolutnie fundamentalnego w prawie naturalnym. Kolejna sprawa dotyczy życia rodzinnego. Tomasz pisze o tym tak. Po drugie, znajduje się w człowieku naturalna skłonność ku temu, co bardziej odnosi się do jego gatunku, a co ma wspólne z innymi istotami żywymi. I zgodnie z tym powiedziano, że do prawa naturalnego należy to, czego natura nauczyła wszystkie istoty żywe, a więc łączenie się mężczyzny z kobietą, wychowanie potomstwa i tym podobne rzeczy. Proszę Państwa, może nas dziwić to, że Tomasz życie rodzinne, relacje w rodzinie, uzasadnia tak bardzo naturalistycznie. No ale właśnie chodziło mu o takie właśnie naturalne umocowanie relacji rodzinnych i naturalne umocowanie konieczności ochrony życia rodzinnego. Kolejna sprawa, bardziej odnosząca się do już życia społecznego. Po trzecie, znajduje się w człowieku skłonność ku dobru, wynikająca z jego natury rozumnej, która jest dla niego swoista. Dzięki temu człowiek ma naturalną skłonność do tego, aby poznawać prawdę o Bogu oraz do tego, żeby żyć w społeczności. W myśl tego do prawa naturalnego należy wszystko, co obejmują te skłonności. Na przykład, żeby człowiek wystrzegał się niewiedzy, żeby nie obrażał tych, z którymi powinien współżyć oraz inne podobne rzeczy, które te skłonności obejmują. Proszę zwrócić uwagę, że prawo do prawdy i życie społeczne Tomasz właściwie sytuuje w tej samej grupie naturalnych uprawnień, właśnie w trzeciej grupie wymienionej w tym tekście. Prawo ludzkie.
Czyli prawo stanowione, nazywane też prawem pozytywnym. Jest, tak jak już wspomniałem w tym wykładzie, dla świętego Tomasza wyłącznie pewnym uszczegółowieniem prawa naturalnego. Uszczegółowieniem na zasadzie pewnego sylogizmu. W tym sylogizmie przesłanką większą są wskazania prawa naturalnego, przesłankę mniejszą stanowi rozpoznanie jakiejś konkretnej sytuacji danego czasu i danego miejsca, sytuacji tu i teraz. I wniosek to jest aplikacja, dostosowanie, uszczegółowienie wskazania prawa naturalnego z punktu widzenia właśnie tej konkretnej sytuacji. Tak, zdaniem świętego Tomasza, ma powstawać prawo ludzkie czy prawo stanowione. Cechy tego prawa są następujące. Ma to być rozumne rozporządzenie. Prawo stanowione zatem ma być rozumne. Zresztą w ogóle każde prawo dla Tomasza to jest rozporządzenie rozumu. W związku z tym prawo stanowione, jego pierwszą cechą jest rozumność. Drugą jest kompetencja władzy, która to ogłasza. To ta władza musi mieć legitymację, musi mieć prawo do ogłoszenia jakichś przepisów, do ogłoszenia jakiegoś prawa. No a trzecia sprawa to samo to ogłoszenie. I to władza musi zadbać o to, żeby ci, którzy mają to prawo wypełniać, aby je poznali, co stanowi konieczny warunek prawa, nazywany promulgatio, i po prostu jest to, należy to promulgatio do istoty prawa ludzkiego czy prawa stanowionego. Trzecim celem prawa stanowionego jest dobro wspólne. W związku z tym prawo to jest rozumne rozporządzenie kompetentnej władzy ogłoszone dla dobra wspólnego. Proszę Państwa, dzisiaj dość daleko w rzeczywistości prawnej, w której żyjemy, odbiegamy od czasów i prostoty ujęć świętego Tomasza, ponieważ współcześnie, no to wszyscy widzimy, nastąpiła pewna absolutyzacja prawa stanowionego. I wobec tego absolutyzacja owej kompetentnej władzy.
nazywanej suwerenem. No, oczywiście w większości państw demokratycznych całe społeczeństwo jest tym suwerenem i już to załatwia sprawę. Uważa się, że suweren ma prawo o wszystkim zdecydować. No, tymczasem, jak zauważył Willy Brandt, no, lewicowy kanclerz RFN-u w swoim czasie, tego, kto jest ojcem dziecka, nie ustala się w drodze głosowania. Czyli są rzeczy, których nie ustala się w drodze głosowania i nie jest tak, że po prostu większość się nie myli. Z tą absolutyzacją kompetentnej władzy i prawa stanowionego idzie negacja prawa naturalnego. Podobno nie wiadomo, co to jest, podobno nie da się tego prawa znormatywizować, podobno, podobno, podobno. Wobec tego pozostaje nam prawo stanowione i do tego dołącza się jeszcze kantowskie dziedzictwo w postaci utożsamienia moralności z prawem stanowionym. No, proszę Państwa, utożsamienie moralności z prawem stanowionym, no to jest odwieczne pragnienie władzy. Każda władza by chciała, żeby stanowione przez nią przepisy, nawet najbardziej absurdalne, no, wiązały ludzi w sumieniu, żeby po prostu były synonimem, przestrzeganie ich przepisów były synonimem moralności. Tymczasem dzisiaj, można tak powiedzieć, z punktu widzenia tomistycznej koncepcji prawa, żyjemy w pewnej karykaturze tego prawa. Mianowicie, gąszcz wzajemnie wykluczających się przepisów jest jakąś obrazą rozumności. Tymczasem prawo powinno być rozumne. Wysoki stopień skomplikowania, częste zmiany prawa, zagmatwanie tego wszystkiego niesamowite właściwie podważa zasadę promulgacji. Jeśli jest tak, że trzeba szukać i czym dłużej się szuka, tym się wyszukuje różnych innych przepisów, wzajemnie się właśnie podważających, no to po prostu jest kpina z zasady jawności i ogłoszenia prawa. No i trzecia sprawa, o której wszyscy mówią, Mianowicie przeregulowanie. Prawo, które przeregulowuje życie społeczne, czyli nadmiernie je reguluje, właściwie nie chroni dobra wspólnego, lecz raczej prowadzi do pewnego zniewolenia ludzi, skoro najdrobniejsze rzeczy ich życia są regulowane przez prawodawcę w przekonaniu, że on wie lepiej, co jest dla nas dobre. Także myślenie o dzisiejszym prawie w kategoriach Tomaszowej koncepcji prawa jest, delikatnie mówiąc, bardzo trudne. Na szczęście nie mamy tylko prawa, mamy jeszcze własny rozum i własne sumienie i o tym będzie następny mini wykład. Tymczasem dziękuję bardzo za uwagę.